Zostaliście oszukani. Przez całe życie kłamano nam o największych osiągnięciach początku dwudziestego wieku, karmiąc pięknymi bajkami o bohaterstwie, pracowitości i geniuszu inżynierii. Wystarczy jednak na sekundę odłożyć szkolne podręczniki i wziąć do ręki kalkulator, a cały ten majestatyczny obraz rozsypuje się w pył. Przyzwyczailiśmy się patrzeć na czarno-białe zdjęcia gigantycznych liniowców i wierzyć podpisom w muzeach. Ale czy kiedykolwiek zadaliście sobie pytanie, co dokładnie widzicie? Kto tak naprawdę zbudował te gigantyczne konstrukcje, które nawet dziś, sto lat później, wydają się szczytem postępu technologicznego? Dlaczego naukowcy milczą o rażących rozbieżnościach w liczbach i terminach? Przygotujcie się, ponieważ dziś zburzymy jeden z głównych mitów epoki industrialnej. Zajrzymy pod poszycie legendarnego Titanica, ale nie będzie nas interesować góra lodowa ani romantyczna historia Jacka i Rose. Będziemy mówić o zimnej, twardej stali i matematycznej niemożliwości. Tematem naszego śledztwa są nity. Tak, zwykłe metalowe pręty, które spajały kadłub giganta. Oficjalna historia głosi, że było ich trzy miliony. trzy miliony metalowych palców utrzymujących tysiące ton stali. I wszystkie one, jak zapewniają nas historycy, zostały wbite ręcznie. Słyszycie ten dźwięk? To dźwięk łamiącej się logiki. Wróćmy do Belfastu z początku dwudziestego wieku. Stocznia Harland and Wolff. Mówi się nam, że budowa wre. Tysiące robotników niczym mrówki tworzyło tę arkę. Ale włączmy krytyczne myślenie. Oficjalna data położenia stępki to trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. Wodowanie odbyło się trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Mamy nieco ponad dwa lata, aby złożyć główny szkielet i pokryć go stalowymi blachami. Dwa lata. siedemset dziewięćdziesiąt dni. Załóżmy, że pracowali bez dni wolnych, bez świąt, bez strajków i bez przerw na złą pogodę, co samo w sobie jest fantastyką dla deszczowej Irlandii. Ale bądźmy hojni i pozostawmy tę liczbę. siedemset dziewięćdziesiąt dni. trzy miliony nitów. Weźcie do ręki kalkulator już teraz. Podzielcie trzy miliony przez siedemset dziewięćdziesiąt. Wychodzi prawie trzy tysiące osiemset nitów dziennie. Każdego jednego dnia. I to tylko na jednym statku, a przecież obok budowano bliźniaczego brata Olimpika, wymagającego takich samych zasobów i wysiłków. Czy zaczynacie rozumieć skalę absurdu? Aby uświadomić sobie niemożliwość tej liczby, trzeba zrozumieć technologię tamtych czasów. Wbicie jednej nity to nie uderzenie młotkiem w gwóźdź. To niezwykle skomplikowana operacja zespołowa, wymagająca jubilerskiej precyzji i piekielnej siły fizycznej. Proces wyglądał następująco. Najpierw nitę trzeba było rozgrzać w przenośnym palenisku do białości. Temperatura metalu musiała być krytyczna, aby stał się plastyczny, ale się nie stopił. Za to odpowiadał specjalny chłopiec rozgrzewacz.
Następnie szczypcami wyjmował ten rozgrzany kawałek metalu i rzucał go. Tak, właśnie rzucał w powietrze do łapacza, który stał na rusztowaniach przy kadłubie. Łapacz musiał złapać ognisty pocisk do wiadra lub specjalnego stożka, nie zabijając przy tym siebie i otoczenia. Następnie nitę wkładano w otwór i dopiero wtedy do akcji wkraczali nitowacze. Dwóch mężczyzn z ciężkimi młotami zaczynało uderzać w wystający koniec, formując główkę nity, podczas gdy z drugiej strony trzeci robotnik całym ciałem naciskał na opornik, aby nita nie wypadła z powrotem. Cztery osoby na jeden punkt. Skoordynowanie działań musiało być idealne. Jeden błąd i metal ostygł. Nita jest zepsuta, trzeba ją wywiercić. Wywiercić ręcznie, tracąc godziny cennego czasu. A teraz wyobraźcie sobie ten taśmociąg w rzeczywistości. trzy tysiące osiemset razy dziennie ta brygada musiała powtórzyć śmiertelny taniec z rozgrzanym metalem. Ile czasu potrzeba na jedną nitę? Rozgrzanie, rzut, włożenie, zaklepanie, ostygnięcie. Nawet jeśli założyć, że byli robotami, na jedną jakościową nitę potrzeba było minimum czterech do pięciu minut najcięższej pracy. W dobie jest tylko tysiąc czterysta czterdzieści minut. Nawet jeśli pracować przez całą dobę, jedna brygada nie da rady. Powiedzą nam, brygad było wiele, setki brygad, ale proszę, kadłub statku to nie bezkresne pole, to ograniczona przestrzeń. Ludzie muszą stać na rusztowaniach, wisieć na linach, wchodzić do wąskich przedziałów podwójnego dna. Nie można postawić pięciu tysięcy ludzi na jednym odcinku burty, po prostu pozabijają się młotami. Gęstość miejsc pracy ma fizyczny limit. Co więcej, jakość ręcznego nitowania nie może być stabilna. Czynnik ludzki jest nieunikniony. Zmęczenie, drżąca ręka, niedostatecznie rozgrzany metal. Ale kiedy patrzymy na zdjęcia poszycia Titanica czy Olimpika, widzimy idealne rzędy, jakby je drukowała maszyna. Geometria linii jest bezbłędna. Główki nitów są identyczne co do milimetra. Czy to możliwe przy pracy ręcznej, gdy setki różnych ludzi z różną siłą uderzenia biją w metal? Oficjalna historia twierdzi tak, to mistrzostwo. Ale każdy inżynier metalurg powie wam, to anomalia statystyczna. Niemożliwe jest osiągnięcie maszynowej precyzji rękami tysięcy półanalfabetów pracujących w dymie, hałasie i ciągłym zagrożeniu. Tu kryje się haczyk, który jest przed nami starannie ukrywany. Próbuje się nam sprzedać wizerunek bohaterskiego robotnika z młotem, ale ten wizerunek pęka w szwach, gdy tylko zaczniemy liczyć. Trzy miliony uderzeń, miliony roboczogodzin skompresowane w nierealistyczne terminy. A to jeszcze nie mówiliśmy o wadze samych blach poszycia, stalowe płyty ważące kilka ton. Trzeba było je podnieść, idealnie dopasować otwory, zamocować. Na początku dwudziestego wieku, kiedy dźwigi były prymitywne i powolne, jak zapewnili taką precyzję montażu, że trzy miliony otworów idealnie się zgrały?
Bo jeśli otwory w dwóch blachach są przesunięte choćby o milimetr, nit nie wejdzie. Nie da się go wbić siłą, trzeba rozwiercać, a to znowu czas. Czas, którego nie mieli. Oficjalne raporty stoczni obfitują w liczby wypłat i liczbę pracowników, ale te dokumenty mogą być taką samą fałszywką jak cała nasza chronologia. Dlaczego nie pokazują nam rysunków narzędzi zdolnych zautomatyzować ten proces? A może takie narzędzia oficjalnie nie istniały, ponieważ należały do innej epoki technologicznej? Patrzymy na Titanica jako na szczyt rewolucji przemysłowej. Ale co, jeśli jest on tylko pozostałością, dziedzictwem bardziej rozwiniętej cywilizacji, którą po prostu zawłaszczyliśmy i próbowaliśmy skopiować, ale nigdy nie zrozumieliśmy, jak to naprawdę zostało zrobione? Liczby o tym krzyczą. Matematyka nie potrafi kłamać, w przeciwieństwie do historyków przepisujących podręczniki pod dyktando zwycięzców. I to tylko wierzchołek góry lodowej kłamstw. Dalej pójdziemy głębiej i zobaczycie, że problem nie tkwi tylko w nitach. Problem w tym, skąd wzięli się ludzie zdolni coś takiego zbudować. Spójrzcie uważnie na archiwalne zdjęcia stoczni Harland and Wolff. Widzicie ten cyklopowy stalowy las otaczający szkielety przyszłych liniowców? To rusztowania Arol Gantry. Oficjalnie mówi się nam, że tę konstrukcję wzniesiono specjalnie do budowy olimpików. Ale zatrzymajmy się na sekundę i zastanówmy się nad tym, co widzimy. Przed nami konstrukcja inżynieryjna, która pod względem złożoności i zaawansowania technologicznego ledwo nie przewyższa samych statków. Wysokość prawie siedemdziesiąt metrów, długość dwieście sześćdziesiąt metrów, gigantyczne dźwigi, elektryczne windy, ruchome platformy. I to wszystko, rzekomo, zostało zbudowane w najkrótszym czasie tylko po to, by zmontować parę statków? To ekonomicznie bezsensowne, chyba że ta infrastruktura została nam w spadku po epoce, o której historycy wolą milczeć. Ale wróćmy do naszych nitów, bo to właśnie w nich tkwi diabeł szczegółów, niszczący oficjalny obraz świata. Historycy stoczniowi, zapędzeni w kozi róg przez matematykę, niechętnie przyznają. Tak, część nitów montowały maszyny hydrauliczne, nazywają je żelaznymi ludźmi. Były to olbrzymie szczypce podwieszone na dźwigach, które ściskały rozgrzaną nitę ciśnieniem wody. Wydawałoby się, że oto rozwiązanie zagadki. Maszyny wykonały całą pracę. Ale nie spieszcie się z radością. Oficjalna dokumentacja techniczna głosi, że hydraulikę stosowano tylko na stępce i na niektórych odcinkach dna. Wiecie dlaczego? Ponieważ te maszyny były nieporadnymi potworami ważącymi kilka ton. Fizycznie nie mogły dosięgnąć pionowych burt, zakrzywionych blach rufy czy dziobu, a tym bardziej wewnętrznych grodzi. Szczelina między szczękami prasy była ograniczona, a wysięg ramienia nie pozwalał na pracę na wysokości bez skomplikowanego systemu zawiesi, którego nie obserwujemy na zdjęciach masowych prac.
Wynika z tego, że osiemdziesiąt, a nawet dziewięćdziesiąt procent kadłuba to wciąż ta sama osławiona praca ręczna, której niemożliwość już udowodniliśmy. Względny, czysto fizyczny aspekt. Grubość stalowych blach poszycia Titanica osiągała trzydzieści siedem milimetrów, to prawie cztery centymetry stali stopowej. Aby złączyć dwie takie blachy na zakładkę i zapewnić szczelność, trzeba było zastosować kolosalną siłę. Ręczny cios młotkiem, nawet jeśli zadaje go siłacz, działa na powierzchnię punktowo i impulsowo. Metal nita stygnie w ciągu kilku sekund. Jeśli nie zdążyliście uformować główki i wypełnić otworu metalem, zanim temperatura spadnie poniżej krytycznej wartości, nit skurczy się podczas stygnięcia nieprawidłowo. Nie ściągnie blach, pojawi się mikroszczelina. Dla łodzi podwodnej lub liniowca transatlantyckiego to wyrok śmierci jeszcze przed wodowaniem. Woda pod ciśnieniem znajdzie drogę. Ale Titanic był uważany za niezatapialny właśnie ze względu na jakość montażu. Jak tłum wyczerpanych robotników z młotami mógł zapewnić jakość dostępną dziś tylko zrobotyzowanym liniom? Tutaj dochodzimy do kolejnej rażącej sprzeczności – logistyki i zasobów ludzkich. Belfast początku dwudziestego wieku. Miasto przemysłowe, ale nie nieskończone. Żeby zapewnić tempo budowy deklarowane w oficjalnych raportach, w stoczni musiało pracować jednocześnie piętnaście tysięcy osób. piętnaście tysięcy mężczyzn w wieku poborowym posiadających wysokie kwalifikacje. Gdzie mieszkali? Analiza map Belfastu z tamtych czasów nie pokazuje nam gigantycznych nowych osiedli mieszkaniowych zbudowanych dla tej armii robotników. Gdzie infrastruktura? Gdzie stołówki zdolne nakarmić legion? Gdzie szpitale, które powinny być przepełnione ludźmi z urazami, oparzeniami i głuchotą zawodową? Wyobraźcie sobie uderzenie akustyczne od jednoczesnej pracy setek młotów w pusty metalowy kadłub, działający jak gigantyczny rezonator. To tysiące decybeli. Bez nowoczesnych środków ochrony słuchu, po miesiącu takiej pracy połowa miasta powinna ogłuchnąć. Ale w archiwach medycznych nie ma gwałtownego wzrostu masowej głuchoty w Belfaście w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Dziwne, prawda? Jakby tych piętnastu tysięcy ludzi po prostu nie istniało w naszej rzeczywistości. A co jeśli ich naprawdę nie było? Co jeśli patrzymy na proces nie budowy, a renowacji? Spójrzcie na zdjęcia z tamtych lat pod innym kątem. Widzimy ludzi krzątających się wokół ogromnego kadłuba. Ale czy budują go od podstaw? Czy może po prostu serwisują, malują i wymieniają pojedyncze elementy na czymś, co zostało stworzone na długo przed nimi? To wyjaśnia zarówno brak niezbędnej infrastruktury dla robotników, jak i niemożność ręcznego nitowania w takich ilościach. Oni nie wbili trzech milionów nitów. Oni, być może, wymienili kilka tysięcy, żeby uruchomić starożytny mechanizm. To usuwa wszystkie matematyczne sprzeczności.
Nie trzeba szukać zaginionych technologii hydrauliki, jeśli kadłub był już gotowy. Ale wtedy pojawia się pytanie, od którego mrozi krew w żyłach. Kto zbudował te statki pierwotnie? I dlaczego technologia ich stworzenia została utracona do tego stopnia, że musieliśmy wymyślać bajki o bohaterskich nitowaczach? Zwróćcie uwagę na same stalowe blachy, ich rozmiar i jakość. Na początku dwudziestego wieku metalurgia bez wątpienia rozwijała się, ale produkcja blach walcowanych o takiej powierzchni i takiej idealnej płaskości to zadanie z gwiazdką nawet dla współczesnych fabryk. Blachy Titanica, sądząc po zdjęciach, były ogromne. Jak je dostarczano? Koleje tamtych czasów miały ograniczenia gabarytowe. Drogi dla transportu konnego tym bardziej. Pokazują nam wozy z końmi ciągnące kotwice. Ale gdzie są zdjęcia transportu setek ton blach stalowych przez ulice miasta? Nie ma ich. Albo fabryki stały bezpośrednio na terenie stoczni, czego nie było, albo logistyka odbywała się sposobami, o których zapomniano nam opowiedzieć. Albo, powtórzę, tych blach nigdzie nie wożono, ponieważ były już częścią konstrukcji stojącej tam od wieków. Przyzwyczailiśmy się myśleć, że postęp jest liniowy, że idziemy od prymitywnego do złożonego. Ale historia Titanica, jeśli usuniemy z niej hollywoodzki blichtr, krzyczy o czymś przeciwnym. Widzimy degradację, widzimy próby obsługi wysokiej klasy technologii prymitywnymi narzędziami. To tak jakby dziś, po globalnej katastrofie, ocalali próbowali naprawić elektrownię atomową za pomocą kamiennych siekier, a potem opowiadaliby legendy o tym, jak ją zbudowali. Mity Titanica to nie tylko elementy złączne, to gwoździe do trumny oficjalnej wersji historii. I im uważniej patrzymy na metal, tym wyraźniej widać ślady zupełnie innej cywilizacji. Cywilizacji, która operowała innymi energiami i innymi skalami. Teraz zejdźmy z rusztowań, gdzie zostawiliśmy naszych fikcyjnych nitowaczy i zajrzyjmy w samo wnętrze tego lewiatana. Jeśli matematyka nitów budzi w was wątpliwości, to logistyka paliwa powinna po prostu rozsadzić wam mózgi. Oficjalna specyfikacja Titanica głosi, że jego serce biło dzięki węglowi. dwadzieścia dziewięć gigantycznych kotłów, sto pięćdziesiąt dziewięć palenisk. Aby ta machina poruszała się z prędkością dwudziestu węzłów, musiała pożerać ponad sześćset ton węgla na dobę. sześćset ton! Wyobraźcie sobie pociąg składający się z dziesięciu ciężko załadowanych wagonów. I to wszystko trzeba było wrzucać do palenisk ręcznie, łopatami. Mówi się nam, że w kotłowniach pracowało stu siedemdziesięciu sześciu ludzi. Podzielcie sześćset ton przez stu siedemdziesięciu sześciu. Wynika z tego, że każdy palacz, pracując w piekle, gdzie temperatura powietrza osiągała pięćdziesiąt stopni, musiał przerzucić prawie trzy i pół tony węgla na zmianę.
I nie tylko przerzucić, ale równomiernie rozprowadzić po rusztach. To biomechaniczny nonsens. Ludzki organizm, nawet najbardziej wytrenowany, spali się przy takiej pracy w ciągu kilku dni. Serce nie wytrzyma. Ale mówi się nam, że ci ludzie pracowali tak w rejsach, latami. Tutaj stykamy się z tym samym paradoksem, co w przypadku nitów. Specyfikacja techniczna przekracza fizyczne możliwości człowieka tamtych czasów. A co jeśli węgiel to nie jest rodzime paliwo Titanica? Spójrzcie na schematy maszynowni. Wyglądają jak chaotyczne nagromadzenie rur i kotłów wciśniętych w przestrzeń, która wyraźnie była projektowana do czegoś innego. Eleganckiego, kompaktowego i potężnego. Istnieje teoria, że my, dziedzicząc te gigantyczne statki po poprzedniej cywilizacji, po prostu nie byliśmy w stanie uruchomić ich oryginalnych reaktorów. Wykastrowaliśmy zaawansowaną technologicznie zawartość, której zasady działania były dla nas niezrozumiałe. Być może była to elektryczność atmosferyczna lub energia eteru, o której tak wiele mówili Tesla i Mendelejew, zanim ich prace zostały zmienione. I w miejsce tej czystej energii, my, jak barbarzyńcy, wstawiliśmy prymitywne kotły parowe, zamieniając szlachetny statek w gigantyczny, dymiący piec. Zmusiliśmy go do pracy na drewnie i węglu, ponieważ to był nasz pułap. To wyjaśnia, dlaczego kominy Titanica były tak nieproporcjonalnie ogromne. Czwarty komin był w ogóle fałszywy, jak przyznają historycy. Po co on był? Do wentylacji? Czy był to pozostałość starego systemu, którego przeznaczenie zapomnieliśmy? Wejdźcie teraz na górne pokłady, do salonów pierwszej klasy. Widzicie ten ostry dysonans? Na dole piekielna, brudna, niemożliwa praca palaczy, a na górze wnętrza godne pałaców rzymskich cesarzy. Idealne rzeźby w dębie, ogromne szklane kopuły, mozaiki, inkrustacje. Kto to stworzył? Ci sami ludzie, którzy mieszkali w brudnych barakach Belfastu? Gdzie szkoły mistrzów zdolnych do tak precyzyjnej pracy na skalę przemysłową? Widzimy tu zderzenie dwóch światów. Technologie budowy kadłuba i wykończenia wnętrz wyprzedzają technologię eksploatacji o stulecia. To tak jakby w statku kosmicznym rozpalono ognisko, żeby się ogrzać. Korzystamy z artefaktów wielkiej epoki jak dzicy, którzy znaleźli smartfon i używają go jako deski do krojenia. Ale najstraszniejsze kryje się w demografii. Po co w ogóle budować takie giganty w tysiąc dziewięćset dwunastym roku? Populacja Ziemi według oficjalnych danych była wielokrotnie mniejsza. Migracja? Tak, mówi się nam o milionach Irlandczyków i Włochów płynących do Ameryki, ale spójrzcie na zdjęcia pasażerów trzeciej klasy. Wyglądają nie jak ludzie szukający lepszego życia, lecz jak uchodźcy po globalnej katastrofie. Ich ubrania często są niedopasowane, ich twarze wyrażają nie nadzieję, lecz zagubienie.
Istnieje teoria, że początek dwudziestego wieku to nie świt cywilizacji, lecz okres postapokalipsy. Wielki reset już się wydarzył. Miasta stały puste lub częściowo zalane. Wspomnijcie słynne pierwsze piętra, które zniknęły pod ziemią. I te statki arki były używane nie do turystyki, lecz do masowego przesiedlania ocalałych, do zasiedlania oczyszczonych terytoriów. Olympic, Titanic, Britannic to nie były projekty komercyjne. To były transportowce nowego porządku świata. Ich prawdziwa pojemność mogła być znacznie większa niż oficjalna. Mówi się nam o trzech tysiącach osób, ale rozmiary statku pozwalają na pomieszczenie dziesięciu tysięcy, jeśli usunąć luksusy, które być może były tylko dekoracją dla odwrócenia uwagi. Zwróćcie uwagę na dziwne, puste przestrzenie na rysunkach, oznaczone jako ładownie lub pocztowe pokoje. Co tam naprawdę przewożono? Sprzęt do terraformingu? A może dzieci? Tych samych sierot, którymi w tamtych latach były przepełnione wszystkie sierocińce świata i których pochodzenie jest tak niejasne. Historia o pociągach z sierotami jest znana wszystkim, ale dlaczego nie myślimy o statkach z sierotami? Patrzymy na Titanica jako na tragedię pychy, ale być może była to zaplanowana operacja utylizacji. Utylizacji dowodów. Jeśli te statki były dziedzictwem poprzedniej cywilizacji, trzeba było je zniszczyć. Po tym, jak spełniły swoją funkcję przesiedleńczą, nie można było dopuścić, by ludzie zaczęli zadawać pytania, jak to zbudowaliśmy, skoro nie potrafimy nawet zrobić normalnej łyżki ze stali nierdzewnej. Zniszczenie Titanica to nie zderzenie z górą lodową, to rytualne poświęcenie i jednocześnie zacieranie śladów technologicznych. Spójrzcie na listę ofiar. Wśród nich było wielu milionerów, którzy sprzeciwiali się utworzeniu systemu rezerwy federalnej. Wygodnie, prawda? Jednym uderzeniem zabito dwie pieczenie na jednym ogniu. Usunięto przeciwników finansowych i zatopiono technologie, które nie miały trafić w ręce nowej ludzkości. Na zdjęciach wypływającego Titanica ludzie na molo wyglądają jak mrówki na tle kosmicznego statku obcych. My nie odpowiadamy skali tych konstrukcji. Drzwi są dla nas za wysokie, sufity zbyt obszerne. Balustrady na niektórych pokładach są dziwnie niskie lub, wręcz przeciwnie, zbyt wysokie. To architektura nie dla człowieka o wzroście metr siedemdziesiąt centymetrów. To architektura dla gigantów, o których opowiadano legendy i których, jak się wydaje, wytępiono niedługo wcześniej. My po prostu zajęliśmy ich miejsca, założyliśmy ich stroje, które wiszą na nas jak worki i próbowaliśmy sterować ich maszynami. I finał był zgodny z logiką. Titanic nie mógł nie zatonąć. To była zaprogramowana śmierć reliktu.
Ale katastrofa otworzyła puszkę Pandory, którą władze próbują zamknąć już od stu lat, wymyślając bajki o górach lodowych i nieszczęśliwych wypadkach. Ale lód to nie jedyne, co przebiło kadłub. Przebiła go prawda, która zaczyna wychodzić na jaw dopiero teraz. Teraz, gdy uświadomiliśmy sobie niemożliwość budowy i absurdalność eksploatacji tych gigantów, nadszedł czas zadać najstraszniejsze pytanie. Dlaczego tak spieszono się z pozbyciem tych statków? Historia zatonięcia Titanica to nie tylko seria tragicznych zbiegów okoliczności. To zaplanowana operacja zniszczenia dowodów, które mogłyby zdradzić nasze prawdziwe pochodzenie. Przypomnijcie sobie historię statku Olympic, starszego brata Titanica. Rok przed katastrofą Olympic zderza się z krążownikiem Hawke. Odniósł ogromne uszkodzenia kadłuba. I tu zaczyna się najciekawsze. Werdykt inżynierów? Winny jest Olympic. Ubezpieczenie nie zostaje wypłacone. Firma ponosi kolosalne straty, ale zamiast naprawić statek, wykonują dziwne manewry. Istnieje popularna teoria o podmianie statków, ale spójrzmy na nią z perspektywy utraconych technologii. Co, jeśli po prostu fizycznie nie byliśmy w stanie naprawić Olimpika? Co jeśli stop poszycia, stworzony przez starożytną cywilizację, był tak złożony pod względem składu, że nasze łaty z prymitywnej stali z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku po prostu odpadały? Zderzyliśmy się z sytuacją, w której aborygeni próbują naprawić prom kosmiczny gliną i gałęziami. Nie posiadaliśmy technologii spawania ani łączenia molekularnego, która była używana pierwotnie. Mogliśmy jedynie wiercić dziury i wstawiać swoje prymitywne nity, naruszając integralność konstrukcji. Uszkodzony Olympic stał się bezużytecznym kawałkiem metalu, którego nie dało się odnowić. I wtedy podjęto decyzję. Wysłać go na dno pod postacią nowiutkiego Titanica, otrzymując odszkodowanie ubezpieczeniowe i, co ważniejsze, zacierając ślady. Była to operacja maskująca naszą bezradność technologiczną. Nie budowaliśmy tych statków, my je tylko zużywaliśmy, a kiedy się psuły, zatapialiśmy je, ponieważ naprawa wykraczała poza nasze zrozumienie. Spójrzcie na charakter uszkodzeń Titanica. Rozłamanie kadłuba. Oficjalnie mówi się nam, że stal była krucha z powodu domieszki siarki. Znowu to wygodne kłamstwo. Stal nie była krucha, była inna. Była zaprojektowana na inne obciążenia i inne środowisko. Być może na środowisko eterowe, o którym nic nie wiemy. Wpadnięcie w naszą gęstą, agresywną atmosferę i wodę uczyniło ten metal podatnym na uszkodzenia, niczym rybę wyciągniętą na ląd. To prowadzi nas do globalnego obrazu świata tamtych czasów. Spójrzcie wokół. Titanic nie był sam. W tym samym czasie na całym świecie, od Ameryki po Australię, stoją rzekomo dopiero co zbudowane wspaniałe budynki. Dworce, biblioteki, kapitole. Wszystkie wykonane w jednolitym stylu antycznym, z gigantycznymi drzwiami, kolumnami i kopułami.
I o każdym z nich opowiada się nam tę samą bajkę. Zbudowano w dwa lata, kilofami i łopatami, wożono kamień końmi. Czujecie ten schemat? Titanic to pływająca katedra tej samej epoki. To część jednolitej, globalnej infrastruktury, która przypadła nam w udziale po jakiejś katastrofie, która wydarzyła się w dziewiętnastym wieku. Nazywamy to epoką wiktoriańską, ale być może była to epoka szabrownictwa. Zasiedliliśmy puste miasta, uruchomiliśmy ocalałe fabryki, jako tako rozpaliliśmy kotły na wielkich statkach i nazwaliśmy to industrializacją. Jesteśmy cywilizacją kultu cargo, modlimy się do rysunków, których nie rozumiemy i naśladujemy działania bogów, którzy żyli przed nami. Spójrzcie na spadki demograficzne w połowie dziewiętnastego wieku. Gdzie są miliardy ludzi? Dlaczego na zdjęciach miast z tamtych czasów jest tak pusto? Dlaczego pierwsze piętra budynków są zasypane gliną na całym świecie? To ślady tego samego potopu błotnego lub innej kataklizmu, który zmiótł poprzednich właścicieli planety. A my to ci, którzy przyszli później, albo ci, których wyhodowano w probówkach, aby zasiedlić ten pusty świat. Oto dlaczego oficjalna historia Titanica jest dla nas tak ważna. Tworzy iluzję ciągłości. Mówi nam, patrzcie, to zrobili wasi dziadkowie. Ale wewnętrzny głos, patrząc na te nitowane szwy i majestatyczne wnętrza, szepcze, nie, my na to nie jesteśmy zdolni. My nawet dziś, z naszymi komputerami i robotami, nie możemy powtórzyć fasadowej sztukaterii zwykłej kamienicy z dziewiętnastego wieku z tą samą łatwością i gracją. A nam każą wierzyć, że robili to analfabeci za miskę zupy. Zatonięcie Titanica stało się symbolicznym aktem pożegnania z epoką gigantów. Było to poświęcenie zwiastujące przejście do nowej, uproszczonej rzeczywistości. Do świata plastiku, betonu i tanich podróbek. Świata, gdzie wiedza została zastąpiona instrukcjami, a historia propagandą. Ci, którzy stali na czele tego spisku, nazywajcie ich rządem światowym, predyktorami czy kapłanami, doskonale wiedzieli, co robią. Musieli zatrzeć pamięć o wielkości przeszłości. Dopóki istniały takie artefakty jak Titanic, ludzie mogli zadawać pytania, ludzie mogli porównywać, a porównanie nie było na korzyść nowej władzy. Dlatego giganci musieli odejść. Odejść tragicznie, głośno, aby strach przed żywiołem sparaliżował wolę poszukiwania prawdy. Katastrofa była nieunikniona, nie z powodu góry lodowej, lecz z powodu niekompatybilności technologii. Próbowaliśmy sterować wehikułem czasu za pomocą klucza francuskiego, a kiedy eksplodowała, wymyśliliśmy piękną bajkę o miłości i śmierci, aby ukryć naszą nicość. Żyjemy na ruinach, których nawet nie zadaliśmy sobie trudu dokładnie zbadać, zanim zaczęliśmy niszczyć. Titanic leży na dnie nie jako pomnik ludzkiej beztroski, lecz jako kapsuła czasu przechowująca sekrety metalurgii i inżynierii, które utraciliśmy.
I za każdym razem, gdy opuszczają się do niego batyskafy, pokazują nam tylko to, co można pokazać. Buty, talerze, wannę kapitana. Ale nigdy nie pokazują nam przekrojów metalu w miejscach pęknięcia pod mikroskopem. Nigdy nie pokazują nam dna pod warstwą mułu, gdzie mogą leżeć części silników, których zasada działania wywróci fizykę do góry nogami. Ponieważ jeśli poznamy prawdę o Titaniku, runie cały domek z kart naszej historii. Zrozumiemy, że nie jesteśmy szczytem ewolucji, lecz zdegradowanymi resztkami czegoś większego.